Witam Was w kolejnym odcinku. Mimo że mamy wiosnę, pogoda za oknami nas nie rozpieszcza. Jednak bez zbędnego przedłużania, bohaterem dzisiejszego odcinka jest samochód szwedzkiej marki z chińskim kapitałem Volvo S60 po montażu instalacji gazowej. Zapraszam na kolejny odcinek. Volvo przede wszystkim kojarzy mi się z bezpieczeństwem. Nie bez powodu przez lata dorobiło się opinii najbezpieczniejszych aut. Takie rozwiązania, o których nawet nie myślimy, zawdzięczamy właśnie tej marce. Mam na myśli chociażby trzypunktowe zapięcie pasów, boczne poduszki powietrzne czy system monitorujący martwe pole w lusterku. S60 należy do segmentu D i jest zaliczany do samochodów klasy premium. Jego produkcja drugiej generacji rozpoczęła się w 2010 roku. Nasz prezentowany model jest z 2016 roku, a przebieg jak na pięcioletnie auto jest niski, bo niespełna 30 tysięcy kilometrów. Zerkniemy teraz pod maskę. Jak przystało na markę premium, klapa otwiera się na teleskopach. Silnik z oznaczeniem T5 wyposażony jest w turbodoładowanie oraz wtrysk bezpośredni. Instalację ciężko dostrzec jest pod maską, ponieważ zabudowana jest bardzo estetycznie. Przejdziemy teraz do tyłu samochodu i pokażę Wam zbiornik gazu. A w bagażniku umieściliśmy zbiornik walcowy o pojemności 60 litrów, który w praktyce pozwala nam zatankować około 48 litrów, a dystans, jaki pokonamy na pełnym tankowaniu, to nawet 550 km. Został nam do omówienia jeszcze wlew, który na życzenie klienta znajduje się obok wlewu benzyny, jednakże konieczne jest zastosowanie adaptera. Zapraszam Was teraz do środka, gdzie przekażę resztę informacji. Jak widzicie na przebitkach, mamy tutaj trzy samochody marki Kia, oczywiście po montażu instalacji gazowej, jednak to temat na osobny odcinek. W środku nie ma fajerwerków, ale mamy solidnie wykończone wnętrze. Dobra jakość materiałów, pokrętła podczas poruszania stawiają delikatny opór, co pozytywnie wpływa na ergonomię. Samochód jest bardzo dobrze wyciszony, a dodatkowo Volvo zawsze dużą rolę przykłada do systemu audio, co razem tworzy bardzo fajne połączenie. I jak zawsze stały punkt tego programu, pozdrowienia dla pana Krzysztofa, który przyjechał do nas z województwa łódzkiego i od tej chwili będzie jeździł ekologiczniej oraz za połowę ceny.
Mocy w tym samochodzie nie brakuje. Jednostka dwulitrowa z oznaczeniem T5 generuje moc 245 koni mechanicznych, współpracuje z ośmiobiegowym automatem i przyspiesza do setki w nieco ponad 6 sekund. Reakcja na kickdown jest natychmiastowa, maksymalny moment obrotowy dostępny jest już od 1500 obrotów, co w praktyce przekłada się na dużą dynamikę tego silnika. Instalacja gazowa w żaden sposób nie wpływa na komfort jazdy, nie jesteście w stanie odczuć różnicy w pracy silnika między tymi paliwami. Ile spala Volvo S60? Praktycznie tyle, ile będziecie chcieli. Przy spokojnej jeździe około 8 litrów, natomiast przy jeździe dynamicznej spalanie benzyny może podskoczyć nawet do 12, a nawet 15 litrów. Ze względu na fakt, że spalanie benzyny jest rozbieżne, podobnie będzie również w przypadku spalania gazu. Możemy przyjąć spalanie gazu na poziomie 90%, a 10% to będzie benzyna, czyli przy spokojnej jeździe około 7 litrów gazu plus 1,5 litra benzyny. Mowa oczywiście o spalaniu na 100 km. W tym modelu oszczędności generowane na 100 km to około 25 zł. Po przejechaniu 1000 km będzie już to 250 zł, a w portfelu właściciela po przejechaniu 10 tysięcy km zostaje około 2,5 tysiąca złotych. Koszt zabudowy instalacji zwróci się po przejechaniu około 25 tysięcy kilometrów. Instalacje gazowe w samochodach marki Volvo to dosyć skomplikowana sprawa. Dużo warsztatów może mieć z tym problem, jednak my radzimy sobie z tym bardzo dobrze, oferując przy tym 5-letnią gwarancję. Jeśli dotrwaliście do tego momentu, dziękuję Wam za poświęcony czas. Trzymajcie się, cześć!